Już możemy? Witam na konferencji po meczu Hetman Zamość Stal Stalowa Wola. Mecz zakończył się wynikiem remisowym 1-1. Ze mną są trenerzy obydwu zespołów. Jako pierwszego komentarz poproszę trenera drużyny gości.
No nie, mamy ogromny niedosyt po tym meczu. Nie ukrywam, że przyjechaliśmy tutaj po zwycięstwo, lecz mecz układał się bardzo nie po naszej myśli. Kto widział pierwsze 20 minut, to wie, co mam na myśli. Także mój zespół został w bardzo umiejętny sposób wytrącony z rytmu, z równowagi, przez co wkradła się bardzo duża nerwowość w nasze poczynania i dopiero w jakimś tam stopniu wiedziałem, że jest to w stanie odmienić bramka kontaktowa, bądź właśnie wyrównanie liczebne na boisku. No tak się stało, że dopiero udało się to zrobić w końcówce meczu i zabrakło nam już czasu, pomimo bardzo dobrych sytuacji, które żeśmy stworzyli w końcówce. Nie ukrywam właśnie, że jeżeli chodzi o mój zespół, to tu mam spory niedosyt, że powinniśmy tę sytuację wykończyć i przeciągnąć szalę na swoją korzyść. No ale pierwsze, tak jak mówię, pierwsze 20 minut to no to nie wiem, wydaje mi się, że no ja jestem w szoku, no po prostu wiem, że tu się zdarzają różnego rodzaju niespodzianki, ale czegoś takiego to się nawet nie spodziewałem, jadąc tutaj w najgorszych snach, także stracić zawodnika w ciągu 10 minut za jakieś takie dwa miękkie faule, podwójna kara przy rzucie karnym, to jest taka rzecz, która gdzieś tam mocno, tak mówię, dostaliśmy takiego gonga, nie mogliśmy dojść do siebie, później zaczęły się dyskusje z sędzią niepotrzebne i tutaj też mam jakieś tam pretensje trochę, że nie opanowaliśmy sobie sami tej sytuacji szybciej, no ale tak jak mówię, no sprowokować kogoś jest łatwo i później to tak wszystko się sypie, całe szczęście, mówię, no strzelona bramka kontaktowa, mega niedosyt, że nie udało nam się strzelić na 2, no i trudno, no dla nas, no niestety, z całym szacunkiem dla przeciwnika, ale no dla nas jest to strata 2 punktów i musimy robić wszystko, żeby w następnych meczach tą stratę jakoś zniwelować. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. O komentarz do meczu poproszę trenera Hetmana.
Trener Stalowej mówi, że dla niego to jest strata, a dla mnie jest to punkt na plus. Tak jak mówiłem we wcześniejszych meczach, będziemy to robić kroczek po kroczku. Dzisiaj się udało zdobyć punkt, zagraliśmy dwie różne połowy i tak jak pierwszą połowę zagraliśmy bardzo, bardzo fajny mecz, uważam.
Na pewno ułatwiła nam to czerwona kartka w drużynie gości, ale to jest piłka nożna, to jest sport kontaktowy i tutaj ja nie będę oceniał pracy sędziego, czy popełnił błąd, czy nie. Najlepiej to zobaczyć chyba na wideo. Jeszcze raz na spokojnie, bo nie na gorąco i wtedy oceniać, czy były faule miękkie, czy twarde. To już było, to już jest historia. Prowadząc 1-0 <clears throat> do przerwy mieliśmy troszkę inne założenia na drugą połowę. Jednak niestety no, boisko zweryfikowało no, troszkę inny plan, tak? Stalowa umiejętnie się do nas ustawiała, nam zabrakło na pewno, myślę, że doświadczenia <clears throat> w tym wszystkim, no bo no, panowie, nie czarujmy się, ja mam skład, Turczyn ma 30 lat, a reszta chłopaków to są chłopcy w wieku 18, 19, 20 lat. To są, można powiedzieć, niektórzy 2 miesiące temu marzyli o grze w trzeciej lidze, a dzisiaj te marzenia ich się spełniają. Nadrabiamy to na pewno wolą walki i determinacją w takim meczu jak ten, czy za tydzień z Avią Świdnik, na pewno nam tego nie zabraknie i nikt do nas nie będzie miał o to pretensji, że my możemy, ja powiedziałem w szatni, możemy mecz przegrać, ale kibice nie mogą mieć do nas pretensji o brak zaangażowania, o brak woli walki. Umiejętnościami możemy być gorsi, okej, oni to zrozumieją, ja też to zrozumiem, ale tak jak dzisiaj zagraliśmy z wolą walki, z determinacją, to tylko bić brawo tym chłopakom. W drugiej połowie faktycznie Stalowa była lepsza, miała kilka sytuacji, ale punkcik zostaje w Zamościu i dodaje na pewno wiarę tym chłopcom, że można, bo nie ukrywam, że ja wiem o tym doskonale, że Stalowa i Puławy to będą kandydaci do awansu i taki punkcik trzeba naprawdę docenić. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. Czy są jakieś pytania do trenerów? Jeśli nie ma pytań, w takim razie dziękuję.